Filmik ten będzie się nazywał Co dalej z Białorusią. Długo nie nagrywałem na ten temat, bo chciałem się trochę zorientować i im więcej się próbowałem zorientować, tym mniej wiem, więc podzielę się tylko tym, czym, czego nie wiem. Podzielę się tym, co wiem i dlaczego z tego nie wiem, co wyciągnąć, jaki wniosek, bo taka prawda. Jedną z wad intelektualistów szeroko pojętych jest to, że się nie przyznają, kiedy czegoś nie wiedzą. Przy wszystkich różnicach, jakie mam moim, między moim poglądem a poglądem Stanisława Michalkiewicza, że on jest tym anarchistą, pardon, libertarianinem i tak dalej, jakby to była różnica jakaś. I przy wszystkich tych różnicach podoba mi się to jego, no ja nie wiem, co Putin i Merkel ustanowili na przykład, bo oni mi się nie zwierzają, na przykład, tak mówi na przykład, to, to, to jest fajna, fajna maniera, więc ja też nie wiem, ale, bo, bo Łukaszenka mi się nie zwierza. Natomiast yy, to, to, co się dzieje na Białorusi, to nie odpowiada, yy, znaczy tak, podobno a Łukaszenka jest nazywany Sasza trzy procent, bo ma raczej trzy procent niż dziewięćdziesiąt siedem, kiedy sobie kiedyś przypisał. Mówił, że zaniża, że on zaniża wyniki wyborcze własne, bo Unia Europejska nie uwierzyła, by się przychrzaniła do niego. A wygląda na to, że chyba jednak nie ma takiej bazy wyborczej. Mówiono do niedawna, że popierają go, popiera go wieś, nawet jeżeli miasta nie. Ale teraz się okazuje, że rolnicy masowo wkręcą filmy, że wcale nie popierają, że on wcale nie jest batka, czyli nie jest ojczulkiem, który dbał o ich rozwój, nie chronił ich, nie ma protekcjonistycznych rzeczy. Chińczycy robią co chcą, swoje tanie produkty robione przez niewolników jebią po prostu centralnie w rynek białoruski. Białoruscy producenci mają ciężko, czyli nie jest batka, tak? Że nie tylko lemingowo z miast, taki odpowiednik naszego, mi się, by się wydawało znowu, że lemingowo, nie? A właśnie w miastach e, e, opozycja białoruska, antyłukaszenkowa wcale nie jest taka Unia Europejska, to nie jest Majdan. Oni protestują też dużo łagodniej niż Majdan. E, protestują, więc oni są też białoruscy, a nie unijni, w tym sensie są na, narodowi, być może bardziej niż Łukaszenka narodowi. No i oni protestują i w związku z tym ja myślę, że Unia Europejska no, nie ma specjalnie interesu czegoś tam zrobić dla siebie i, i, i stawać, stroić się w piórka obrońcy demokracji, bo ta opozycja nie jest anty... Ta opozycja nie jest taka jak Majdanowo, nie, nie jest prounijna. Więc nie wiem, czy my coś zrobimy. Nasza granica z Białorusią to jest jedyna dobrze strzeżona granica polska, bo Białoruś jest uważana za kraj wrogi.
Jest bardzo limitowany kontakt z Białorusią, ambasadorski na przykład. Znam osobę, która... Mam nieszczęście znać jedną osobę, która jest na tyle głupia, że nie rozumie, że jak ona przychodzi do ambasady Białorusi na, na jakiś tam raucik, to, to ona czyni przyjemność im, a nie, a nie oni jej zaszczyt tej osobie, dlatego że tam pies z kulawą nogą nie chodzi, bo to jest wrogi kraju. No ale to jest osoba artystyczna, która polityki nie rozumie. Także e, tak to wygląda, więc, więc, więc stosunki są złe i z państwem, ale mm, lud białoruski nie czeka, aż ich Unia wyzwoli. Z tego, co widziałem, to wszystkie tam, chociaż były polskie wspieranie różnych panów Poczobutów i tak dalej kiedyś, to nie widzę tutaj z takiego zainteresowania, żeśmy my mieli coś zrobić. Poza tym nie wiadomo, czy Putin pomoże Łukaszence. Pewnie teraz rozważa, czy Łukaszenka mu się przyda, czy może nie lepiej dogadać się z tą opozycją. No ale opozycja, no cóż, opozycja, Białoruś ma ukradzioną e, identyfikację, i, i, a, ale to jest ciekawe, że oni się uważają często za Rosjan i gadają po rosyjsku, ale jednocześnie są monolitem przeciwko Łukaszence. Mogą być, mogą być przynajmniej. Na Ukrainie byli Ukraińcy i Sowietikusy, i Sowietikusy się tłukły z Ukraińcami. I Janukowicz mógł się oprzeć na Sowietikusach na przykład, a reszta majdanowała i europeizowała. A tutaj jest monolit. Ten monolit może, więc, więc Łukaszenka albo wszystko obroni, albo wszystko straci. Więc stawka jest wysoka. No i to, to, to tyle, jeśli chodzi o to rozważanie, bo ja nie wiem, czy, czy już są dowcipy, że w Rostowie nie chce Janukowicz Łukaszenki, bo